Tysiące jest na świecie miast, nad brzegiem mórz, wśród leśnych wzgórz, lecz żadne z nich nie kochasz tak, jak własny dom z rodzinnych stron. Krotoszyn, miasteczko nasze kochane, kraj ziemi
Kocham cię, kocham mamo, wiem, że ty czujesz to samo. Kocham cię, kocham mamo, wiem, że ty czujesz to samo. Siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem wiatr, to wesoły jest mój świat.
Ola, ola, la, ola, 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 la, ola, ola, la, ola, ola, la. Ola, ola, la, ola, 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 la, ola, ola, la, ola, ola, la, la. Ola, ola, la, ola, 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 la, ola, ola, la, ola, ola, la, la.
Bardzo, bardzo wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię, ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też. Kocham cię i ja może tę i nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Mama, she say holy moly, Papa, he say holy moly. Everybody want chocolate. All the girls for candy cane, all the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, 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 everybody say chocolate. Choco, choco. Now we a group of people with a pretty backside. Now we do it all again and we feel alright.
Barwią świat kolorowo, na przykład śliczne motyle. Kolorów mają aż tyle.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lasach zielonych, zielonych. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a sukienki są zielone i seledynowe.
Sandra, co się tutaj dzieje?
Nieprzytomny siedział za kierownicą. Udrożniłam drogi oddechowe.
Sprawdziłam, czy nogi nie są zaklinowane.
No i widzimy tu na samym początku, o, tu ktoś biega. Młody człowiek wpadł pod samochód. Patrzymy, co tu się dzieje. Oj, chyba źle z nim, coś tutaj wycieka z twarzy. Patrzymy. Tu następny, widać na masce. Uwaga, stop, klatka.
Czy jest chętny do zakupienia obrazu Słoneczniki za kwotę sześćdziesiąt złotych? Mamy tutaj numerek piąty, tak? W takim razie licytujemy dalej. siedemdziesiąt złotych za obraz Słoneczniki. Większy mamy siedemdziesiąt złotych. W takim razie do pana z numerem piątym pytam, czy osiemdziesiąt złotych za Słoneczniki pani Nowackiej. siedemdziesiąt złotych. osiemdziesiąt mamy, dziękuję bardzo. Ja prosiłam, żeby ten był to akryl, cena wywoławcza sto pięćdziesiąt złotych. Obraz akryl Agnieszki Biegaj, cena wywoławcza trzysta czterdzieści złotych.
Rodzicielstwo zastępcze to jest jedna z najpiękniejszych misji, jaką może podjąć każdy człowiek. Przyjmując dziecko do rodziny, ofiarując mu swoją miłość, troskę, wprowadzając później w dorosłe życie. Dlatego, korzystając z okazji, pragnę Stowarzyszeniu Famule, rodzinom zastępczą, zastępczym serdecznie podziękować za ten wysiłek, za tą troskę, za tą miłość, za to wychowanie. Powiem, że z dużą radością przyjąłem honorowy patronat nad dziesiątymi już dniami Rodzicielstwa Powiatowego w Krotoszynie. Dziękuję za uwagę.
Na następne pokazy zapraszamy pewnie już wkrótce tutaj gdzieś w mieście. A na tą chwilę dziękujemy bardzo. Dziękujemy też wszystkim, którzy nas odwiedzili w naszym obozowisku.
Je commence, je suis sans importance. Sans lui, je suis un peu paro, je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence.